Daniel Wojtyna, wygrywamy sześć do dwóch w Nowinach, mamy po czterech kolejkach dwanaście punktów. Jakbyś tutaj podsumował ten drugi w sezonie wyjazd?
Najważniejsze, że wygrywamy, wracamy do domu trzema punktami z drugiego wyjazdu. Można powiedzieć, że drużyna postawiła nam się, ale szczęśliwie, można powiedzieć, wygrywamy. Nieszczęśliwie, ale wygrywamy sześć do dwóch pewnie i z tego jesteśmy zadowoleni.
Co prócz punktów dzisiaj najbardziej cieszy?
Na pewno komplet zwycięstw i kroczymy krok po kroku do głównego celu naszego awansu, jaki jest.
Tak patrząc na naszą grę dzisiaj, co jest największym pozytywem?
No na pewno strzelone bramki, też można powiedzieć bramki ze stałych fragmentów i też dużo akcji, które ćwiczyliśmy na treningach. Na pewno trener też powiedział nam, że to nie będzie łatwy mecz, tak jak zresztą było widać dzisiaj.
No fajnie chyba, że wreszcie wyszliśmy jako pierwsi na prowadzenie, że nie zaczynaliśmy od stanu zero jeden, tak jak to miało miejsce w trzech poprzednich kolejkach.
No na pewno łatwiej się gra, jeżeli się prowadzi. Nam się udało strzelić pierwszą bramkę i dzisiaj już tego nie straciliśmy w ogóle.
No tak na razie po tych czterech kolejkach ta liga wygląda mniej więcej dla nas tak, jak się spodziewałeś, czy jest łatwiej, trudniej?
No można powiedzieć, że na razie gramy z takimi przeciwnikami, z którymi umiemy odrobić straty. Tak jak mówiłem wcześniej, że ciągle traciliśmy, a nie wiadomo jak się potoczą inne mecze. Jeszcze jest Brzeg, Sośnica, więc to też będą kluczowe mecze dla nas.
No teraz po tych dwóch wyjazdach w województwo świętokrzyskie wracamy do hali Moritz. No i co? Liczymy na jak najwyższą chyba frekwencję na derbach z Siemianowicami, że kibice w Chorzowie po prostu wpadną na halę na Dąbrowskiego, zobaczyć, jak ten ruch sobie radzi i jak wygrywa.
Tak, oczywiście zapraszamy wszystkich kibiców Ruchu, jak i Chorzowa i Siemianowic na derby Śląska dwudziestego szóstego na godzinę osiemnastą i na pewno będzie to walka, dużo walki i miejmy nadzieję, że szczęśliwie mecz się zakończy trzema punktami dla nas.
Miejmy taką nadzieję. Dzięki, Daniel.
Dziękuję bardzo.